No to moi drodzy, zaczynamy. Wchodzimy tu już na pomościk. Za chwileczkę pokażę, jak ten ośrodek cały wygląda. Bardzo ładne łódeczki, bardzo przyjemnie się tutaj pływa, bardzo ładnie rozwiązane są wszystkie tutaj elementy, jeżeli chodzi o fishing, czyli Hitra Angelamfi serdecznie polecam. Nie dość, że proszę zobaczyć, bardzo porządne łodzie, bardzo wygodne dla wielu osób, ale także cały ośrodek, gdzie tutaj jest dokładnie w tym miejscu fileciarnia. Za fileciarnią są domki, są miejsca, gdzie my mamy spanie, bardzo ładne pokoiki, bardzo fajny węzeł sanitarny, jeżeli chodzi o toalety, jeżeli chodzi o to, gdzie spędzamy czas wspólnie, fajna kuchnia, no i oczywiście rewelacyjne warunki, zarąbista ekipa, no ryby z chmielem, w końcu to jest wielkie wymaganie, wielkie wymaganie, żeby było wszystko ok, żeby ludzie byli zadowoleni. No i tutaj pływamy, aczkolwiek w dniu dzisiejszym nie ma opcji, nie ma możliwości, bo jest bardzo duży wiatr, jak słychać, ale jest naprawdę świetnie. Można pospacerować, bo jest naprawdę gdzie. I nie tylko ryby, nie tylko samymi rybami człowiek żyje. Pozdrawiam serdecznie, Tomasz. Hej, hej!